Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną dwieście dwudziestą czwartą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku pierwsza część Kroniki Twórców, fanowska propozycja Devil's Hand, zmiany wyglądu oficjalnego forum, konkurs bishoyo oraz dubbing Warcrafta dwa Khadgar. Kilka dni temu na blogu Blizzarda pojawiła się pierwsza część artykułu zatytułowanego Kroniki Twórców. Wyatt Cheng chce wykorzystać tą serię do przekazywania graczom informacji dotyczących kluczowych decyzji Blizzarda w zakresie przyszłości rozgrywki. Pierwszy odcinek poświęcony został zestawowi Furia Pustkowi oraz umiejętności Tornado. Wyatt wyjaśnił, co jest przyczyną braku modyfikacji tego zestawu i raczej skąpego zachęcania graczy do korzystania z Tornada. Artykuł nie jest długi, ale może rzucić nieco światła na decyzję zamieci. Wiele lat temu, za górami, za lasami, kiedy na świecie nie istniały jeszcze głębokie szczeliny, a żaden wojownik nie marzył nawet o podziemiach zestawów, gracze Diablo trzy usłyszeli nazwę, która przez dłuższy czas przykuwała ich uwagę. Devil's Hand. Nie wiedzieliśmy zbyt wiele o tej funkcji, wszystkie zebrane przez nas informacje zostały nieoficjalnie wygrzebane z plików gry, a sam Blizzard nigdy nie opisał konkretnie, na czym miałaby ona polegać. A więc gracze wzięli sprawy we własne ręce i sami dorobili sobie historię. Na filmie, do którego linka zamieszczam na dole strony, znajdziecie szczegółowy opis Devil's Handa związanej z katalą funkcji w grze, dzięki której będziecie mogli wzmocnić swoje wyposażenie, a także stworzyć nowy potężny przedmiot, unikat. Tylko jeden taki element wyposażenia mógłby być noszony przez gracza. Zaciekawiło Was? To zapraszam do obejrzenia całego filmu. Kilkadziesiąt tygodniówek temu, ciekawe czy pamiętacie, w którym konkretnie odcinku wspominałem o ujednoliceniu wyglądu niektórych forów Blizzarda, które zbliżone zostały do wyglądu forum Heroes of the Storm. Kilka dni temu Nevalistis poinformowała, że Blizzard ma zamiar powtórzyć tą czynność dla forów Diablo trzy. Przy okazji być może uda się wprowadzić jakieś niewielkie ulepszenia, dlatego gracze proszeni są o zgłaszanie swoich propozycji rozwoju forum.
Wspominany w poprzednim odcinku bishoyo, czyli autor między innymi moda Genesis do Diablo dwa, zaprasza na konkurs, w którym do wygrania jest kilka ciekawych gier, książek i filmów. Aby wziąć udział, należy odszukać jak najwięcej nawiązań do gier, filmów czy zespołów muzycznych występujących w modzie Genesis. Zgłoszenia konkursowe należy przesyłać do bishoyo do końca września drogą mailową lub poprzez wiadomość prywatną na forum. Na fanpage'u Kroniki Noctisa po raz kolejny odnajdziemy próbkę polskiego dubbingu drugiego Warcrafta. Tym razem jest to bohater ludzi Khadgar. I to wszystko w dzisiejszej dwieście dwudziestej czwartej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Zapraszam także do zapoznania się z miejscem, w którym już na przełomie września i października odbędzie się czwarty ogólnopolski zlot Diablo. Jeśli lubicie wypić piwko z innymi fanami Diablo, to miejcie się na baczności, bo zapisy na zlot ruszają już w tym tygodniu, a zapewniam was, że na polskiej scenie Diablo nie było jeszcze nigdy tak wypasionego spotkania graczy.